Kto do mnie dzwoni? Może babcia? O, babcia. Halo, słucham.
Tak?
Tak?
Halo?
Dzień dobry.
Kim ja tu rozmawiam?
Halo, dzień dobry.
A dzień dobry. Kim rozmawiam?
Z tej strony Marcin Popielko z firmy Gazeta Polska.
Tak? Jest.
Halo, pani Krystyno.
Tak?
Gazeta Polska.
Tak, słucham.
Halo, pani Krystyno.
Tak, słucham, jestem przy telefonie, pani Krystyna jest.
Halo, pani Krystyno. Dzień dobry, pani Krystyno. Mam takie pytanie do pani. Dzwonię z taką sprawą. Halo, pani Krystyno.
Tak?
Gdzie pani na wakacje ostatnio jeździła? Bo dzwonimy po ludziach i pytamy, gdzie na wakacje ostatnio jeździli. Halo, pani Krystyno? Bo to jest konkurs taki trochę.
No przecież ja jestem na wnuczka telefonie. To jest mój wnuczek tu.
Który?
A to jakiś obcy głos mi jest, to nie jest mój wnusio.
Halo, pani Krystyno?
Tak, to nie jest mój wnuczek, bo tu wnuczka mam. Japonia.
Pani Krystyno, Gazeta Polska!
Ta i co?
A proszę pani, takim tonem to my nie będziemy rozmawiać. Ja dzwonię do pani w takiej sprawie, bo jest konkurs. Ale przede wszystkim musi pani by powiedziałaby nam pani...
Słabo słyszę.
Halo, pani Krystyno! Halo!
Tak.
Jest konkurs.
Jadę samochodem, nie mogę rozmawiać. Dopiero jak będę w domu, to będę rozmawiać.
To niech pani
Za minutkę.
do nas oddzwoni za chwilę. Dziękuję bardzo. Halo, dzień dobry raz jeszcze, z tej strony Marcin Rodzynek z Gazeta Polska. Halo, pani Krystyno.
Z kim ja rozmawiam?
Marcin Rozynek. Gazeta Polska, halo, mamy konkurs do pani.
Ale a o co chodzi?
Konkurs taki malusieńki, pani Krystynko. Niech pani posłucha. Pytanie jest takie, gdzie pani sobie ostatnio była na wakacjach? I to jest takie pytanie podchwytliwe. Niech pani nam powie.
Za granicą byłam, a o co chodzi?
Dobrze, gdzie dokładnie za granicą? I teraz pani powiem, jaka jest nagroda główna. Nagrodą główną jest roczny
Nie, ja już nie słucham, co wy chcecie mi powiedzieć, wcisnąć mi.
zapas kartofli, pani Krystyno.
Nie, Interesuje mnie to.
Za darmo! Za darmo!
Nie chcę słuchać tego, nie?
Babcia, to ja jestem.
Ja wyłączam, bo z tej strony już wyłączam.
Babcia, to ja jestem.
Nie, no przecież ludzie. Co? Jak co chcesz? A co tam masz dobre? Nie wiem co. To nie prałeś? Ja prałam przecież wszystko u mnie.
Babcia!
Teraz skasujemy.
Babcia!
Słucham?
Hej, babcia!
Co babcia? Co babcia?
Ach, ach, ta babcia. No cóż, no. Tym razem nie udało jej się wygrać zapasu kartofli na cały rok. W ogóle myślałem, że na kartofle to się skusi, bo ona zawsze mi odzwoni. Halo?
Tak, słucham.
Dzień dobry, to pani do nas dzwoni. Halo? <laughs> Nie, nie rozumiem. <laughs> Zaraz skasujemy <laughs> wnuczka. <laughs> Nie mogę. Dawno się tak dobrze nie bawiłem z moją babcią.